Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś skupimy się na znaczeniu kapitału ludzkiego w efektywności operacyjnej gastronomii. Rola kapitału ludzkiego w branży gastronomicznej jest kluczowa dla funkcjonowania przedsiębiorstwa. Ludzki potencjał odgrywa istotną rolę we wszystkich aspektach działalności gastronomicznej, od twórczości i innowacji w kreowaniu nowych dań, poprzez obsługę gości, aż po zarządzanie operacjami zarówno w kuchni, jak i w sali restauracyjnej. Pracownicy stanowią fundament każdego przedsiębiorstwa gastronomicznego. Ich umiejętności kulinarne, profesjonalizm, zaangażowanie i zdolność do komunikacji mają bezpośredni wpływ na doświadczenia gości oraz efektywność restauracji. Kapitał ludzki odgrywa kluczową rolę w kształtowaniu i efektywnym prowadzeniu procesów operacyjnych w branży gastronomicznej. W gastronomii ludzki potencjał obejmuje nie tylko umiejętności kulinarno-serwisowe, ale także zarządzanie, organizację pracy i interakcje z klientami. To zestawienie kompetencji determinuje nie tylko jakość usług, ale również płynność operacyjną restauracji. Kucharze stanowią element kulinarnego doświadczenia. Ich umiejętności nie tylko wpływają na jakość potraw, ale również na sprawność działania kuchni. Zarządzanie czasem, efektywność pracy zespołu oraz kreatywność w tworzeniu nowych dań wpływają bezpośrednio na procesy operacyjne. Wydajność i precyzja w kuchni mogą skrócić czasy oczekiwania gości i zwiększyć satysfakcję z posiłków. Personel obsługi, w tym kelnerzy i barmani, pełnią kluczową rolę w zapewnieniu płynności działania w sali restauracyjnej. Ich zdolność do szybkiej obsługi, komunikacji z gośćmi oraz elastyczność w reagowaniu na zmienne sytuacje mają bezpośredni wpływ na efektywność operacyjną. Profesjonalizm obsługi wpływa na atmosferę lokalu i decyduje o wrażeniu, jakie odnoszą goście. Kadra zarządzająca odpowiada za skuteczne planowanie operacyjne, zarządzanie finansami oraz strategię marketingową. Ich umiejętności analityczne, zdolność do podejmowania decyzji oraz koordynacja działań mają ogromne znaczenie dla efektywności operacyjnej restauracji. Skuteczne zarządzanie zasobami ludzkimi i materiałowymi jest kluczowe dla utrzymania stabilności procesów. Rola kapitału ludzkiego w procesach operacyjnych w gastronomii nie kończy się na wykonywaniu zadań. Szkolenia i rozwój pracowników mają istotny wpływ na efektywność. Stałe doskonalenie umiejętności personelu, wprowadzanie innowacji w obszarze obsługi gości czy organizacji pracy przyczyniają się do usprawnienia procesów operacyjnych.
W budowaniu efektywnych procesów operacyjnych, budowanie pozytywnej kultury pracy odgrywa istotną rolę. Kiedy pracownicy czują się doceniani i mają możliwość rozwoju, ich zaangażowanie do efektywnego działania rośnie. To z kolei przekłada się na lepsze wyniki operacyjne restauracji. Kapitał ludzki jest siłą napędową procesów operacyjnych w gastronomii. Umiejętności, zaangażowanie i profesjonalizm pracowników w kuchni, obsłudze i zarządzaniu mają kluczowy wpływ na jakość usług, satysfakcję gości, efektywność działania restauracji oraz zdobywanie lojalności gościa względem danego lokalu. Inwestycje w rozwój pracowników oraz budowanie pozytywnej kultury pracy są kluczowymi elementami skutecznych procesów operacyjnych w gastronomii. W obliczu zmieniających się trendów gastronomicznych i rosnącej konkurencji, restauracje coraz częściej zdają sobie sprawę, że inwestycja w kapitał ludzki jest kluczowym elementem strategii biznesowej. Pracownicy stanowią fundament każdej restauracji, a ich umiejętności, zaangażowanie i kreatywność mają bezpośredni wpływ na sukces biznesowy. Kapitał ludzki obejmuje zarówno kucharzy i kelnerów, jak i menedżerów oraz personel wsparcia. Ich rola w kreowaniu doświadczenia gościa, zarządzaniu operacjami oraz budowaniu marki ma kluczowe znaczenie w utrzymaniu prawidłowego funkcjonowania przedsiębiorstwa. W obliczu ciągłych zmian, wyzwań oraz zmieniających się preferencji gości, restauracje muszą być gotowe na elastyczne reagowanie na sytuację. Tutaj odpowiednio przeszkolony i zaangażowany personel jest kluczem do utrzymania operacyjnej sprawności. Znaczenie kapitału ludzkiego dla efektywności operacyjnej w gastronomii jest niepodważalne. Inwestycje w rozwój umiejętności, budowanie efektywnych procesów pracy oraz wspieranie zaangażowania i motywacji pracowników są kluczowymi elementami osiągnięcia i utrzymania wysokiej wydajności pracy zespołu restauracji. Jeżeli spodobał Ci się nasz materiał, zostaw łapkę w górę, komentarz lub udostępnij. Nie zapomnij również o subskrypcji naszego kanału. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.